Modlitwa przed rachunkiem sumienia. Wszechmogący i miłosierny Boże, oświeć mój umysł, abym poznał grzechy, które popełniłem, i odmień moje serce, abym szczerze nawrócił się do Ciebie. Niech Twoja miłość zjednoczy mnie ze wszystkimi, którym wyrządziłem krzywdę. Niech Twoja dobroć uleczy moje rany, umocni moją słabość. Niech Duch Święty obdarzy mnie nowym życiem i odnowi we mnie miłość, aby w moich czynach zajaśniał obraz Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Pierwsze przykazanie Boże. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Zaniedbywałem modlitwę osobistą i rodzinną. Publicznie krytykowałem prawdę wiary. Wstydziłem się swojej wiary w pracy, na ulicy, w swoim domu. Nie starałem się o pogłębienie swojej wiedzy religijnej przez słuchanie kazań, czytanie Pisma Świętego, książek religijnych i tym podobnych. Narzekałem na Pana Boga na przykład w niepowodzeniach. Poddawałem się rozpaczy i zwątpieniu. Wierzyłem w zabobony, wróżby czy horoskopy. Korzystałem z nich. Dałem zgorszenie swoim złym zachowaniem lub złym mówieniem. Drugie przykazanie Boże. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Wymawiałem imiona świętych lub imię Boże bez uszanowania, bez potrzeby, w żartach, w gniewie, z przyzwyczajenia. Bluźniłem przeciw Bogu lub świętym. Przyjąłem po świętokradzku sakramenty święte, które przeklinałem kogoś w myślach lub publicznie. Wstydziłem się chrześcijańskiego pozdrowienia lub zewnętrznych gestów religijnych, jak znak Krzyża Świętego, przyklęknięcia, zdjęcia czapki przed kościołem lub krzyżem. Trzecie przykazanie Boże. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Nie przeżywałem po chrześcijańsku w rodzinie Dnia Pańskiego. Opuściłem z własnej winy mszę świętą w niedzielę lub w święto nakazane. Spóźniłem się na mszę świętą w niedzielę lub w święto nakazane. We mszy świętej nie brałem czynnego udziału.
Przeszkadzałem innym w skupieniu w czasie mszy świętej. Pracowałem w niedzielę lub w inne święto bez koniecznej potrzeby. Czwarte przykazanie Boże. Czcij ojca Twego i matkę Twoją. Nie okazywałem swoim rodzicom miłości i szacunku. Odnosiłem się do rodziców w sposób ubliżający, kłóciłem się z nimi, obmawiałem ich, biłem ich, wstydziłem się swoich rodziców. Nie starałem się pomóc rodzicom. Nie byłem posłuszny rodzicom, nauczycielom, wychowawcom. Nie modliłem się za rodziców. Obowiązki rodziców. Nie dbałem o moralne i religijne wyrobienie i wychowanie dzieci. Modlitwa, msza święta w niedzielę i święta, uczęszczanie na lekcje religii, przyjmowanie sakramentów. Nie starałem się o współpracę z duszpasterzami w katechizacji dzieci. Nie poświęcałem dzieciom czasu, nie interesowałem się ich problemami życiowymi. Byłem niesprawiedliwy w karaniu. Nie starałem się o wspólną modlitwę, czytanie Pisma Świętego, rozmowy religijne oraz o znak wiary w mieszkaniu, krzyż, obrazy religijne. Nie wymagałem od dzieci odpowiedniego szacunku dla rodziców, kapłanów, nauczycieli, ludzi starszych i dla każdego człowieka. Wtrącałem się w pożycie małżeńskie dzieci, powodując konflikty. Obowiązki małżonków. Brakowało mi szczerej miłości do męża, żony. Nie troszczyłem się o zdrowie współmałżonka. Ukrywaliśmy przed sobą ważne sprawy. Utrudnialiśmy sobie życie przez zły humor, kaprysy, gniew. Nie dochowałem wierności małżeńskiej. Nasz dom nie jest wzorem i przykładem życia chrześcijańskiego. Piąte przykazanie Boże. Nie zabijaj. Szkodziłem sobie na zdrowiu, na przykład przez nadmiar jedzenia, palenia tytoniu, picia alkoholu, przeciążenie pracą, lekceważenie snu, wypoczynku. Życzyłem sobie lub bliźniemu śmierci. Lekkomyślnie narażałem swoje zdrowie i życie. Stosowałem środki wczesnoporonne, mechaniczne lub chemiczne, lub namawiałem do ich stosowania.
Żywię do bliźnich nienawiść lub niechęć. Pobiłem lub okaleczyłem kogoś. Prowadziłem pojazd w stanie nietrzeźwym. Lekceważyłem przepisy bezpieczeństwa na drodze lub przy pracy. Gardziłem drugim człowiekiem. Wyśmiewałem się z bliźniego, przezywałem. Nie modliłem się za osobistych wrogów i prześladowców. Nie przebaczyłem komuś w swoim sercu. Nie ratowałem bliźniego w zagrożeniu, odmówiłem mu pomocy. Nie panowałem nad swoimi złymi skłonnościami, na przykład do gniewu, chciwości, zmysłowości, zazdrości i tym podobne. Nie przebaczyłem sobie w swoim sercu. Szóste przykazanie Boże, nie cudzołóż, i dziewiąte przykazanie Boże, nie pożądaj żony bliźniego Twego. Miałem upodobanie w myślach nieskromnych. Pragnąłem widzieć nieskromności. Podniecałem się do grzechu nieczystego przez lekturę, fantazje, filmy, widowiska, pornografię. Popełniłem grzechy nieczyste ze sobą lub z inną osobą. Pożądałem drugiej osoby. Stwarzałem sytuacje rozbudzające pożądanie. Podglądałem życie seksualne innych. Wciągałem w przeżycia seksualne osoby nieletnie. Podejmowałem współżycie seksualne w małżeństwie w stanie nietrzeźwym. Planowałem i zamierzałem wziąć rozwód. Siódme przykazanie Boże, nie kradnij. I dziesiąte przykazanie Boże, nie pożądaj żadnej rzeczy bliźniego Twego. Przywłaszczyłem sobie cudzą rzecz, prywatną, społeczną. Przywłaszczyłem sobie owoce cudzej pracy lub zasługi innych. Nie dopilnowałem rzeczy będących własnością wspólną, społeczną. Oszukałem bliźniego w handlu. Byłem chciwy, zazdrosny, pożądałem dobra cudzego. Nie wynagrodziłem krzywd ani przed spowiedzią świętą, ani później. Nie wynagradzałem sprawiedliwie za pracę. Przywiązywałem się zbytnio do rzeczy materialnych. Byłem nieoszczędny, a skąpy wobec potrzebujących. Marnowałem talenty swoje i innych. Zabierałem innym bezmyślnie czas. Oszukiwałem przy transakcjach.
Ósme przykazanie Boże. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu twemu. Kłamałem i kłamię z przyzwyczajenia. Posądzałem lekkomyślnie. Bez potrzeby mówiłem o wadach lub grzechach bliźnich. Nie naprawiłem krzywd spowodowanych moim kłamstwem. Nie zachowałem powierzonej mi tajemnicy albo sekretów. Nie zachowałem tajemnicy zawodowej. Osądzałem bliźnich. Stawałem po stronie nieprawdy, na przykład dla korzyści. Byłem wścibski, podsłuchiwałem, podglądałem. Doniosłem fałszywie lub fałszywie zeznawałem. Mówiłem bezmyślnie, głupio. Wzbudź teraz w sobie szczery żal za popełnione grzechy i autentyczną chęć poprawy na przyszłość.